Wycieczka glamperem. Ach, czyja kolej?
He, twoja.
Twoja.
To znaczy moja.
To znaczy moja.
O, nie wiem.
Och, co się z nami dzieje? Potrzebujemy nowych przygód, pszczółki. Może wyjazd na biwak?
<laughs> Tak, nie ma nic lepszego niż gorące kakao przyrządzone na ognisku. <laughs>
Albo w mikrofalówce, w glamperze. A? A? Hej, a co to za dziwna książka? I, i, ja. To album ze zdjęciami.
Z inną książką w środku. LOL? Nie! Trasa siedemset siedem. Patrzcie, ile zdjęć!
To jest o jakiejś drodze i jest mapa.
A po drodze znajduje się bar dinozaur i olbrzymia filiżanka i jeszcze zamek z kubków.
Wow!
Cześć wszystkim! Wow, no proszę! Znaleźliście mój rodzinny album! <laughs> I książkę o trasie siedemset siedem. To była epicka podróż, kiedy byłam mała. Zdjęcia z tej podróży. Pamiętam to. <laughs> Na każdym postoju szukaliśmy tajnych wskazówek. Mówiono, że jak je znajdziemy, to odkryjemy tajną wiadomość. Ech, ale ich nie znaleźliśmy.
O, wiecie, co to znaczy?
Że nawet Royal Bee była kiedyś mała?
Nie, to znaczy tak, ale przede wszystkim, że teraz my musimy tam pojechać. Takiej przygody nam trzeba. Jedźmy, Royal Bee.
Och, królowe, tylko że ja potrzebuję samochodu do pracy.
O. O.
O.
Huh?
Teraz możecie powiedzieć, że jestem kierowcą kampera. Coś zrobiłam?
Masz glampera! Zabierz nas na trasę siedemset siedem, na autoprzygodę!
Jaki to świetny pomysł! Wskakujcie!
<laughs> Może uda wam się znaleźć te wskazówki.
No to jedziemy. Pakujcie się już! Tylko proszę lekko.
Mm. Mm.
Aha. Ha? Hmm, hmm. Nie, nie, nie.
Uuu, o, o, ho, ho, ha, ho,
Mm. A, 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 he, hmm, hmm, aha, ha, he, ha. Miał być lekki bagaż.
Mam tylko lekkie rzeczy.
Za dużo tego.
Przecież nie wzięłam całej sypialni.
To ja?
Zepsułaś.
Przepraszam.
Nic nie słyszę.
Pytałam, kto podróżuje bez tiary.
Wyłącz ten samochód, bo się nie słyszymy.
O!
Dwa samochody to dużo lepszy pomysł. Nasza trasa to pętla. Początek na pustyni.
Do zobaczenia!
Cześć! Wyskoczymy po bąbelkową herbatę, gdy Lone Star zainstaluje telewizor. Ostatecznie jedziemy glamperem.
Ale my już pijemy.
W takim razie jedźcie. Zobaczcie. Jeśli wyruszymy z przeciwnych kierunków po tej pętli, to szybciej znajdziemy wszystkie wskazówki.
Uuu, to sprytne.
Okej, nasz pierwszy przystanek to bar Dinozaur.
Szerokiej drogi!
Wydaje się, że bar Dinozaur znajdziemy z łatwością.
Na pewno. O, tylko nic nie mów.
Jakoś nie jest łatwo go znaleźć. Lepiej zatrzymajmy się na noc.
O.
Oj, oj, nie, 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 nie. O, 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 Krysie!
Ha?
Tutaj! Musimy ratować Quiet Cutie! A!
Wskakuj tutaj!
A, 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 aj, aj, aj. Hej! <laughs> To są rzeźby!
Patrzcie, znalazłyśmy!
Dzień dobry! Jestem Dolly. Zapraszam na kaszkę i nie tylko. Siadajcie!
Cześć, jestem Queen Bee. To jest Diva, a to Quiet Cutie.
Niech zgadnę. Dla ciebie pewnie naleśniki, owsianka tutaj, a dla ciebie bananowe gofry.
Skąd wiesz, co lubimy?
Z doświadczenia. Śniadania to moja specjalność.
To miejsce jest wspaniałe!
Ty też!
Ale mamy kilka pytań.
Mniam! No właśnie.
Jesteśmy w drodze.
Na autowycieczce.
Słynną trasą siedemset siedem.
Jest tu kilka dużych atrakcji.
A co z małymi, jak wskazówki?
<laughs> Chodzi ci o te stare historie o tajnych wskazówkach?
Może?
To mają być symbole do odrysowania.
Ale fajne. No to pokaż nam pierwszą wskazówkę.
Nigdy żadnej tutaj nie znalazłam.
O,
O.
Ale to nie znaczy, że nie warto nas odwiedzać. Chcecie zobaczyć wnętrze dinozaura?
to oznacza tak.
To największe dinozaury na świecie! Ten tam to Tricyklotops, czyli Triceratops na tricyklu.
Ma to sens.
Zapraszam!
Wow!
Bardzo trudno się nimi zajmować.
Potrzebują tylko paru dodatków.
<laughs> Naprawdę?
Quiet Cutie aż się do tego rwie.
Zróbmy to! Byłaś dla nas taka synta... Syntapy... syntapyczna! Sympatyczna!
I chcemy się zrewanżować.
O, za małe!
O, o.
Ach, chyba nie ma tak dużej biżuterii, żeby upiększyć dinozaura.
Ależ jest! Tylko szukałyśmy w złym miejscu. Nie.
E, e, Idealne! Wytworne!
Jej!
Jej!
Racja! Na pewno chcę się zobaczyć.
No jasne!
Ja! O!
Widzisz? Przepiękne! Nazwę cię Dino, nie ma za co. Hej, znalazłam! To chyba wskazówka! Dajcie mi kartkę! Mam! Po drugiej stronie wyszło LOL!
Jej!
To był cudowny dzień!
Wpadajcie, kiedy chcecie!
Znakomity przystanek na trasie siedemset siedem. Zadzwonimy do przyjaciółek.
A, skąd mam wiedzieć, co robić? O nie!
O, o!
O, o! Wielki zamek z kubków! Co się dzieje w Glamperze?
Co?
Co porabia Western Honey?
Nie słyszę! Próbuję się skontaktować z Western Honey.
Co?
Kiedy jedziemy, samochód trochę hałasuje.
Coś się psuje? Nie!
Co proszę? Chcę tylko złapać połączenie z Glamperem. Mam sygnał!
Siemka!
Och, możesz powtórzyć?
No i?
Na tej drodze chyba nie wszędzie jest zasięg.
Ale na pewno jest piękna.
O nie! Strasznie chce mi się pić!
A więc potrzebujemy zasięgu i czegoś do picia.
Gdzie dalej?
Bar dinozaur. Zaraz, coś tu nie pasuje. <laughs> Dalej jest... Dalej jest zamek!
Zamek?
Nie mogę się tego doczekać!
Dobrze, że wzięłam drugą tiarę.
Jedźmy! Wow! Wow!
Witam gorąco! Zapraszam do zamku z kubków!
Travel Gal!
Oczywiście, że spotkamy cię w pięknym miejscu.
Jesteście pierwszymi gośćmi, odkąd zbudowałam zamek.
A z czego go zbudowałaś?
Z pozbieranych kubków i butelek.
Mam nadzieję, że tu można się czegoś napić. Nasze kubki są puste.
Oczywiście! Częstujcie się!
O, super! O!
O! O, o nie!
O, przepraszam! Mówiłaś, żeby się częstować, a to wyglądało na prawdziwy kubek.
Mówiłam, częstujcie się, ale w kuchni!
Naprawię to. Eee...
Pomożemy ci!
Dobrze, może we czwórkę pójdzie nam to sprawniej.
Tak mi przykro.
O, nie przejmuj się, odbudujemy to wspólnie.
Chciałam tylko powiedzieć... Do dzieła!
Aciu!
Teraz już wiem, dlaczego wolałam budować to sama.
Uff, wracajmy do pracy.
Hmm, wciąż coś jest nie tak.
Ech, chyba muszę wszystko zburzyć i zacząć od nowa.
To wykluczone! Wystarczy poprawić.
Zbóżmy wszystko.
Nie burzymy!
Przecież byłaś gotowa na wszystko!
A może przesuńmy? To nie ja zniszczyłam ścianę.
O, wieża trochę odstaje.
Trzeba ją tylko przesunąć.
Tylko...
Jeszcze trochę! Idealnie!
Hurra!
Udało się! Tak się cieszę!
Uff, co za ulga!
Dzięki za gościnność.
I za picie!
Pora ruszać w drogę.
Ruszyć nogę?
Nie!
A gdzie Quiet Cutie?
Nie odjedziemy bez wskazówki.
Te, które mają być na trasie siedemset siedem? Hmm. Jest tu tylko jedna rzecz, która może być wskazówką. Znalazłaś coś, Quiet Cutie? Na pewno?
Na dziedzińcu jest uśmiechnięta buźka.
To wskazówka!
Szkoda, że Neon Cutie tego nie widzi.
Właśnie, potrzebny nam zasięg. Spróbuję jeszcze raz.
Siemka!
Western Honey, ta wycieczka jest świetna. Czemu poprzednim razem byłaś taka zirytowana?
Ha! Bo myślałyśmy, że glamper się zepsuł, a to tylko ja użyłam hamulca bezpieczeństwa. <laughs> Wciąż uczę się nim jeździć.
Odezwijcie się na pierwszym postoju.
Jasne, już w drodze. Do największej torebki na świecie!